W dzisiejszej uroczystości nie świętujemy wraz z idealnymi ludźmi, ale z tymi, którzy pozwolili się Bogu poprowadzić. Osiem błogosławieństw to instrukcja obsługi dla naszej codzienności. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. U początku chrześcijaństwa stoi spotkanie z osobą. Tak o chrześcijaństwie mówił Ojciec Święty Benedykt szesnasty. Błogosławieństwa są portretem tej osoby i zaproszeniem, żeby nasze życie nabrało jego rysów. Być ubogim w duchu to nie kompleks niższości, lecz trzeźwość. Wiem, że nie jestem źródłem własnego światła. Wiem, że z tego, co sam wypracuję, nigdy się nie nasycę. Błogosławieni ci, którzy się smucą. To ci, którzy nie uciekają od cierpienia drugiego, ale je biorą na serio, którzy potrafią się zaangażować w to, co trudne. Błogosławieni miłosierni. Ważne, żeby błogosławieństwa odczytać na dziś, na teraz, na tu i teraz, żeby zobaczyć, że to jest droga, do której jestem zaproszony w tym momencie mojego życia. Czyli zobacz tą przestrzeń, gdzie możesz stawać się ubogim, czyli wyrzekać się tego, co ci jest konieczne na rzecz większego dobra. Gdzie możesz stać się łagodnym, czyli zamiast prawa zemsty ofiarować komuś przebaczenie. Te wszystkie błogosławieństwa pozostają pustymi sentencjami bez krzyża Chrystusa. One nabierają mocy dopiero w wyborach, które są naśladowaniem drogi Chrystusa, ubogiego, tego, który przyszedł służyć innym, tego, który pozwolił się odrzucić, odepchnąć, a mimo to nie przestał kochać. I w decyzjach, które naśladują tą postawę My stajemy się błogosławieni. Wydaje się, że wszystko wokół nas krzyczy, że jest odwrotnie, że szczęśliwy, błogosławiony jest ten, kto ma kontrolę nad wszystkim, kto ma budżet, kto ma fame. Jezus mówi, szczęśliwy jest ten, kto przyjmuje drugą osobę także w jej nędzy. Szczęśliwy jest ten, kto potrafi mimo swojego niedostatku zaufać, że Ojciec Niebieski o nim nie zapomniał. Szczęśliwy jest ten, kto przebacza, nie ten, kto siłą wymierza sprawiedliwość. Ta wizja szczęścia bardzo mocno uderza w nasze wyobrażenie o tym, co znaczy być szczęśliwym, szczególnie gdy może w tym momencie właśnie spłacasz raty za dom, pracujesz po godzinach i próbujesz połączyć koniec z końcem, żeby zapewnić jakiś byt na jakimś dobrym poziomie swojej rodzinie, swoim najbliższym. Wywołuje sprzeciw tam, gdzie ciągle czujesz się niszczony, wyzyskiwany przez bliskich i tracisz cierpliwość wobec nich. Przez tą dzisiejszą Ewangelię bardzo mocno zderzamy się z tym, czego doświadczamy na co dzień, z brakiem sił, z napięciem w naszym domu, ze zmęczeniem, ze zmęczeniem także życiem duchowym, że tu jestem wykończony codzienną pracą, a tu jeszcze ktoś mi się każe modlić na przykład. Ale to właśnie w tych przestrzeniach Ewangelia ma moc objawić całkiem inne źródło szczęścia. Ojciec Raniero Cantalamessa kiedyś powiedział, że świętość nasza osobista jest dziełem Ducha Świętego w nas, a nie naszą muskulaturą woli, czyli tym, co jesteśmy w stanie wypracować. Dlatego proś dziś Ducha Świętego o to, żeby twoje życie nabrało stylu życia Jezusa. Poproś o to najpierw w jednym konkretnym miejscu. O cierpliwość wobec swojego dziecka, o uczciwość w wykonywanej przez ciebie pracy, o wrażliwość na samotnego sąsiada. Przeczytaj dziś te błogosławieństwa jak lustro, w którym z tych błogosławieństw dziś widzisz siebie, jesteś najbardziej. Tam zaproś Ducha Świętego i proś, żeby to błogosławieństwo w tobie pomnażał, żebyś w tym, w czym doświadczasz dziś niedostatku, przestał narzekać, a stał się podobnym w tym do Chrystusa. Kiedy tak spojrzymy na błogosławieństwa, to zmienia się też nasza perspektywa patrzenia na tych, których nazywamy świętymi. To nie superbohaterowie, to są ludzie, którzy nie zrezygnowali, gdy było trudno, nie poddali się, ale wtedy zrezygnowali ze swoich rozwiązań, ze swoich wyobrażeń, a przyjęli styl życia Chrystusa. Kiedy zaczynasz żyć błogosławieństwami, to nie uciekasz od świata, tylko zaczynasz go kochać. Kochać mądrzej. Niebo nie jest nagrodą za perfekcję, ale jest konsekwencją konsekwencją relacji. Bo skoro chcesz być podobnym, stawać się podobnym do Chrystusa, to, mus, to naturalnym pierwszym krokiem jest życie z Nim w bliskiej relacji, żeby Go poznawać. I dopiero wtedy możemy Go naśladować, rozpoznając rytm serca Jezusa. Boże żywy Duchu Święty, przyjdź dziś w moje ubóstwo, przyjdź w doświadczenie braku, aby tam rozlać płomień miłości, abym z tej przestrzeni zaczął kochać innych, aby ta przestrzeń mnie nie zamknęła w lęku. Proszę Cię, pobłogosław moje dziś i daj mi siłę do tego, żebym stawał się świętym na wzór Chrystusa. Amen.